Właśnie rozpoczyna się kolejna warszawska Parada Równości. Parada jest to demonstracja osób homoseksualnych oraz innych posiadaczy nietuzinkowych hobby. Można tu spotkać dziewczyny wyglądające jak facetów oraz facetów, którzy golą swoje nogi, mimo że nie startują w zawodach pływackich. Postaramy się dowiedzieć, czemu ma służyć parada oraz jakie cele przyświecają jej uczestnikom. Pierwszy raz tu jesteś?
Tak.
Jak ci się podoba?
Fajnie.
Przyjdziesz po raz kolejny, sądzisz?
To pewnie przyjdę.
Jakie zasady tutaj funkcjonują w tej konkurencji?
A dokładnie jakiej konkurencji?
Marsz na orientację seksualną.
Mówię, ja tu pierwszy raz jestem, więc nie wiem do końca.
Jakie cele panu przyświecały, gdy pan tu postanowił dziś przyjść?
Ciekawość.
I jak na razie?
No, <laughs> dla mnie to jest, powiedzmy, normalna sprawa.
Mhm. Nie boisz się, że nie przejdziesz linii mety odpowiednio szybko?
Nie, nie.
Bo to kary są wtedy.
Ciekawe jakie.
Ciekawe.
To może nie przejdę, żeby karę dostać.
Taki jesteś.
No.
Jestem tutaj z powodu, że pilnuję demokracji. Źle mi w Polsce jest, bo ciągle słyszę w telewizji różnych, no prawie wszyscy to głupi politycy są, nie? Nareszcie trzeba zrobić w końcu jakiś porządek w tym kraju.
Przyszliśmy się bawić, wyrazić naszą solidarność z naszymi kolegami, a sami jesteśmy hetero, a uważamy, że każdy ma prawo, żeby się bawić, jak mu się podoba.
Czy to jest prowokacja?
Żadna.
No dlaczego jest pan przebrany? Za co pan jest przebrany tak właściwie?
Za siebie.
A to jest tradycyjny strój ludowy chyba, tak?
Tak.
Zespołu pieśni tańca Mazowsze, czy Kujawiaka, czy...
Nie, nie. Każdego pierwszego zespołu ludowego.
Mhm.
Jestem za tym, żeby każdy na swoją odpowiedzialność robił to, co uważa za stosowne.
A czy to nie jest tak trochę właśnie, że to jest taki psztyczek wymierzony w taką konserwatywność?
Żaden psztyczek, żaden, żaden. Jest to parada równości, parada Europy, więc wszyscy mogą się przebrać za co chcą. Czy co przyjedzie ktoś ubrany w strój holenderski, hiszpański i tak dalej, to też będzie prowokacja? Nie.
Nie traktujesz to po prostu jak taki rekwizycik drobny.
Dokładnie. Świetnie się w tym bawię i tyle.
Ja tutaj przyszedłem dopiero przed 2, 3 minutami, przysłuchuję się, ale z tego, co widać, mamy do czynienia, że tak powiem, z dużą polaryzacją poglądów. Nazwijmy to osób o zróżnicowanych, bardzo zróżnicowanych poglądach. Jedna osoba reprezentuje, czy kilka osób, prawda, chrześcijański punkt widzenia, a druga świecki.
Opowiadamy się za naturalną rodziną.
Przeszkadza panu parada.
Niekoniecznie, ale myślę, że niepotrzebne jest takie manifestowanie takich rzeczy na ulicy.
W czym panu przeszkadza parada?
Proszę pana, przeszkadza nam w tym, bo jest to obraza moralności. My, ludzie normalni, heteroseksualni, my nie paradujemy po ulicach.
Trochę pan jednak paraduje, bo pan dzisiaj wyszedł.
Proszę pana, ja protestuję, bo to jest przeciwko obrazie moralności ta parada jest. To jest przeciwko prawu naturalnemu.
Przeciwko obrazie moralności.
Tak.
Czyli za moralnością.
Tak, i to jest po prostu obraza prawa naturalnego.
Jakie hasła panowie głosicie?
No, opowiadamy się za rodziną kobieta, mężczyzna. I przede wszystkim chodzi nam o to, żeby to rodziny wychowywały nasze polskie dzieci. Żeby nie doszło do tego, żeby takie osoby wychowywały, odpukać być może pana albo moje dzieci.
Jakie hasła pan głosi dzisiaj?
To, co tam u góry piszę.
Sodoma, Gomora, tak?
Tak.
Jakby pan postępował wobec gejów jako państwo? Jak państwo powinno się zachowywać?
Tak jak napisałem, skoro to są ludzie, kiedyś byli uznawani za ludzi chorych, ich leczono. Kilkanaście lat temu lekarze uznali, że to nie są chorzy. Skoro nie są chorzy, skoro są normalni, to dla mnie są zboczeńcami. Wobec tego to jest obraza przeciwko moralności i powinni być z tego tytułu karani za niemoralne zachowanie się na ulicach. Bo jak pan będzie przeklinał, czy ktokolwiek, można pana ukarać z kodeksu wykroczeń, można ukarać za nieobyczajne zachowanie. Skoro mówi się, że oni są zdrowi, to się nieobyczajnie zachowują.
Siebie nie słyszę. Słyszał pan o tym na pewno, że homoseksualiści walczą o ustawę, która ma umożliwić zaliczanie partnera do pierwszej grupy spadkowej, prawda?
Tak. No oczywiście, jeżeli mają...
Dlaczego takie ważne jest dla nich to zaliczanie partnera?
Dlatego, że sprawy majątkowe są istotne.
Zaliczanie.
Do pierwszej grupy spadkowej.
Czy jest ważne? Nie wiem, co powiedzieć.
Ale jest to jednak takie trochę myślenie jednokierunkowe, to tylko zaliczanie i zaliczanie, prawda?
Dlaczego? Jeżeli na przykład partnerzy, bo to jakiś związek partnerski jest, nie musi to się nazywać małżeństwo, prawda, ale związek partnerski, jeżeli ci ludzie czują coś do siebie, powinien jeden drugiego dziedziczyć, to jest normalne.
I zaliczać również.
Tak.
Słuchaj, równocześnie odbywa się też Marsz Onanistów. To jest taki, wiesz, inicjatywa mająca pokazać, wiesz, ludzi, którzy chcą się onanizować w dowolnym miejscu, w dowolnym czasie, nie chcą być dyskryminowani. Czy uważasz, że to jest taki pastisz na was, czy naprawdę ludzie mogą dążyć do tego?
Wiesz co, nie mam pojęcia. Myślę, że onaniści też mogą mieć swoje prawa, dlaczego nie?
No pięknie, no. Niech sobie maszerują. Jak chcą, żeby było legalne, mi to nie przeszkadza.
Prawa.
Każdy ma prawo do głosu i każdy ma prawo manifestować.
Czy przyznałbyś...
Strajkują górnicy, strajkują wszyscy po kolei. Każdy ma prawo wyrażać swoje zdanie na różne swoje tematy i walczyć o to, żeby być po prostu dostrzegany w tym społeczeństwie.
Czyli uważasz, że onaniści powinni mieć swoje prawa?
Tak każdy.
Na przykład jeśli oni chcą móc masturbować się publicznie.
Nie, no to do przesady. Są pewne jakieś kryteria ludzkiego zachowania, co nie?
Jeżeli mnie to strasznie kręci, to czy mogę się dopominać praw takich właśnie?
Inne rzeczy. Jeżeli to nie przeszkadza innym, to możesz się dopominać. Natomiast myślę, że z masturbowaniem mógłby być mały kłopot, no.
Jakie są te granice właśnie?
To.
No, jakie są granice? Takie, żeby nie przekroczyć pewnych jakby rzeczy, co nie? Wygłupów i tak dalej, i tak dalej.
A może na przykład dla kogoś ten strój, który masz na sobie, jest bardzo ważny, a dla ciebie zupełnie nieistotny i przekraczasz może czyjąś granicę.
Nie, nie sądzę. Nie.
Okej. Może jednak by się znalazł.
Tak samo jak, nie wiem, reklama w piwa Żywiec na przykład, prawda? Też jest w stroju krakowskim i co? I wszyscy piją nawaleni i co? To jest to samo.
Geje dużo piją?
Wszyscy pijemy.
Czy twoja mama wie, że tak się przebierasz?
Słuchaj, moja mama wie, mój tato wie, mój dziadek, babcia, wszyscy.
A i co?
Nawet mój syn z córką wie.
Jest spoko.
A oczywiście.
Czy nie jest wam gorąco w takich ciuchach?
Nawet bardzo.
Po co to wszystko?
Żeby pięknie wyglądać.
Dla mnie?
Oczywiście.
Dla mediów.
Nie, po co przyszedłeś? Dla nas. No dokładnie, więc my jesteśmy dla ciebie.
Liczysz na sukces parady?
Znaczy, na pewno będzie sukcesem, większym albo mniejszym.
No, co będzie sukcesem? Co tak właściwie chcecie osiągnąć?
Znaczy, wszyscy tu ogólnie, każdy trochę co innego, no ale legalizację związków partnerskich na przykład.
Czy chcesz, żeby właśnie homoseksualiści kojarzyli się w ten sposób, z takim facetem przebranym, wiesz, kolorowym?
Nie, z wolnością, kochanie. Z wolnością. Każdy ma prawo do wolności.
Chciałbym walczyć o to, żeby wszyscy ludzie przeciwko homoseksualistom zauważyli, że jesteśmy po prostu ludźmi.
Obiegowa opinia mówi, że jak ktoś ma, wiesz, sportowy samochód, zegarek Rolexa, willę, to jest wtedy gej. A jeżeli nie ma takich majątków, to jest zwykły pedał.
Tak.
Czy ile trzeba mieć w portfelu, żeby móc nazywać się gejem?
Niekoniecznie. Ja znam i bardzo bogatych, i bardzo biednych.
Więc nie zgadzasz się z tą taką starą prawdą.
Nie zgadzam.
Gej może być goły, ale wesoły, tak?
Otóż to, tak jest.
To jest tylko głupi kawał, niestety.
Co za dyscyplina?
A, tak sobie, wiesz.
Taka gejtaczka.
Gejtaczka po prostu.
Jestem polską drag queenką Natalią Kukulską. No idź, Kwiatkowska!
Kim jesteś?
Polską drag queenką Natalią Kukulską.
Natalią Kukulską?
Tak, uwielbiam ją. Jakbym miał siostrzeństwo z nią.
Co sądzisz o tym, że politycy się promują na paradzie waszej?
No, nie podoba mi się to, że się promują, a potem nic z tego nie wynika.
Co pan powie na zarzuty, że politycy SLD troszkę się lansują jednak, przychodzą tutaj, pokazują się, wykorzystują paradę do swoich celów?
No, przede wszystkim jesteśmy jedynym ugrupowaniem, które zgłasza te postulaty, o które upominają się środowiska homoseksualne i stąd też dzisiaj nasza tutaj mocna obecność. Jak widać, Ryszard Kalisz już jest na platformie. Będą inni.
Jest Ryszard Kalisz, tak, z nami dzisiaj?
No jest na platformie już tam, podskakuje dobrze.
Jak się pan tu dzisiaj bawi?
Wyśmienicie! Ta muzyka, ci ludzie, wspaniale!
Co pan powie na taki zarzut, że politycy SLD promują się na paradzie gejów, że wykorzystują ją do celu politycznego?
Naturalne jest, że człowiek lewicy Popiera wolność człowieka, godność człowieka i tolerancję. Tolerancję dla różnych zachowań, do prawa każdego, żeby żyć tak, jak chce.
Ja z perspektywy też europejskiej widzę, jak wiele w Polsce jest do zrobienia, jak daleko jesteśmy w tyle i trzeba absolutnie dużego wysiłku, żeby to, co w Europie jest już normą, standardem, obowiązywało w Polsce.
Panie pośle, podobno podczas powodzi, słyszałem tak w radiu, że Kalisz był totalnie zalany. Czy to prawda?
Mówi pan o Kaliszu w Wielkopolsce?
Kalisz był totalnie... No, Kaliszu w Polsce, naszym polskim Kaliszu.
No był, dlatego że Kalisz nie był totalnie zalany, ale to jest taki obszar bardzo dużych bagien. I Warta, która płynie przez Kalisz, no wystąpiła w niektórych miejscach z brzegów.
Więc Kalisz był tak tylko troszeczkę zalany.
Tak, troszeczkę.
Jeżeli powiemy, że gej znaczy wesoły, to może pan sobie powiedzieć, że jest pan gej politykiem?
Jestem na pewno gej politykiem, jestem wesołym politykiem.
Parada powoli ma się ku końcowi. Demonstrujący zwijają tęczowe flagi i spuszczają powietrze z baloników, by schować je do szaf, gdzie oczekiwać będą kolejny rok na kolejną paradę. Chcieli oni dziś pokazać się z jak najlepszej strony mieszkańcom Warszawy. Wybrali sobie chyba jednak tego kiepski dzień. W taki upał bowiem większość warszawiaków opala się nad zalewem.